Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na czytanie tarota na luty 2021 roku dla zodiakalnych panien. Będziemy używać dwóch talii. Universal Celtic Tarot będzie jako główna talia. Radę będziemy ciągnąć z talii The Light Seers Tarot. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Okej. Drogie panny, co dla Was na luty 2021 roku? Panny słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Jakie energie dla Was, jakie potencjały pokażą się na luty 2021 roku? Zobaczmy, panny, luty 2021 roku. Główna energia tego miesiąca to sąd ostateczny. Co odchodzi? Karta śmierci. Co przychodzi? Ósemka denarów. Wpływy pomyślne. Trójka mieczy. Co będzie pomagać? Co może przeszkadzać? Czwórka denarów. Wpływy zewnętrzne. As mieczy. Wpływy ukryte. Trójka kielichów. Oczekiwania lub obawy. 7 mieczy. I rezultat albo rada. Czwórka kielichów. Z przełożenia 8 mieczy. Tak patrzę na ten rozkład, kochani, i mam takie poczucie, że bardzo wiele w tym miesiącu będzie zależało od waszego myślenia, widzenia, postrzegania, waszej percepcji tego wszystkiego, co będzie się działo. I od takiego widzenia właśnie spraw w pozytywie czy negatywie. Wiecie, że zawsze lepiej widzieć jest tą szklankę do połowy pełną i to w tym miesiącu dla Was, myślę, będzie bardzo, bardzo, bardzo istotne.
Główną kartą tego miesiąca jest karta Sądu Ostatecznego, więc mogą być różnego rodzaju powroty, wszelkiego rodzaju też przebudzenia, też bym powiedziała sprawy na przykład związane, bo patrzę tutaj od razu już na kartę przeszłości, tutaj mamy w przeszłości kartę śmierci, czyli coś, co kiedyś gdzieś w jakimś stopniu Was dotknęło, było trudne, jakiś trudny okres czy coś, to się już kończy i tu pojawia się nowa szansa, nowe możliwości w postaci właśnie tego sądu ostatecznego, ale też jeżeli były jakieś sytuacje, w których na przykład pożegnaliście jakiegoś partnera, czy jakąś pracę, czy coś, to też jest szansa na to, że teraz nastąpi tak jakby odnowienie tej relacji, tej pracy. Karta Sądu Ostatecznego to ona często też jest nazywana kartą zmartwychwstania, czyli tutaj pod tym kątem też może się to pokazać. Oczywiście karta Sądu Ostatecznego też czasami nazywana jest kartą karmy, więc może tak być, że w tym miesiącu tak jakby bardziej będzie te zdarzenia mogą wychodzić, mogą pojawiać się właśnie jako takie karmiczne zdarzenia, czyli takie ślepe trafy losu. Od Was będzie zależało, jak to wykorzystacie. Ósemka denarów w karcie przyszłości. Bardzo dobrze. Jest to karta, która mówi o tym, że na przykład, to jest karta pracy głównie. Tutaj mamy tego krasnala, który jest szewcem, prawda? Wykuwa tutaj, przybija obcas, coś tam robi. I wszystkie zwierzęta dookoła patrzą właśnie na to, jak on pracuje, jakim jest mistrzem, jak wspaniale to robi, to co właśnie. Także od Was będzie zależało też tutaj, na ile się przyłożycie, na ile wykorzystacie tą szansę. A szansa tutaj na pewno się pojawi w tym miesiącu. Na takie nowe otwarcie, nowe rozpoczęcie. Być może dla niektórych z Was może to być taka szansa na pokazanie się właśnie od tej strony zawodowej, drogie panny, u Was, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i mieć bardzo dobre wyniki, bo też ósemka denarów bardzo często pokazuje mi właśnie, że dana osoba jest skupiona, weszła w rytm tej pracy i jest bardzo wydajna, czyli też ma szansę właśnie na lepsze wyniki swojej pracy.
Co Wam może pomagać? No i tutaj mamy trójkę mieczy. Trójka mieczy, jak wiecie, no nie jest to zbyt przychylną kartą, ale na pozycji pozytywnej, czyli co może pomagać, to jest karta, która mówi bardzo często o tym, że trzeba mówić o tym, co się nam nie podoba. Na przykład trzeba głosić, trzeba też wskazywać na, znaczy, nie wiem, jakby to powiedzieć, nagłaśniać dany problem, tak bym to powiedziała. I też tutaj ważną rzeczą jest, żeby nie udawać, że nic się nie stało, jeżeli kiedyś tam był jakiś wcześniej, prawda, tu mamy kartę śmierci, czyli coś tam się wcześniej, jakieś mleko wylało, jakiś problem był. Więc nie udawać Greka tak zwanego, tylko konkretnie o tym mówić, bo to myślę, że będzie bardzo, bardzo ważne. Na pozycji, co może przeszkadzać, jest czwórka denarów. Czwórka denarów jest kartą skąpca, jest kartą właśnie zamknięcia się w sobie. Tutaj, czyli postawa tego typu nie będzie korzystna. Ani zamykanie się w sobie, ani udawanie, że nic się nie stało, unoszenie się honorem, jakieś wszelkiego typu, tego typu rzeczy. Nie, one będą niekorzystne. Tutaj trzeba jasno, jawnie powiedzieć, otwarcie, być w zgodzie, w prawdzie z tym, co się wydarzyło. Jeśli były jakieś problemy, to trzeba powiedzieć o tym. Trzeba stanąć twarzą w twarz i konkretnie po prostu je rozwiązywać. Jeśli nie było jakichś konkretnych problemów, to ta karta mówi o tym, że w sytuacji, gdy pojawią się nowe rzeczy, nowe wyzwania, nowe możliwości, nowe otwarcie, to trzeba tak jakby też reklamować swoje usługi, mówić o tym. To jest ważne. Trójka mieczy to jest mówienie, to jest takie właśnie na głos, przekonywanie innych też do siebie, do tego, co ja potrafię, do swojego mistrzostwa, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. To jest właśnie takie, czasami się mówi o tej karcie reklamowanie. Jak czasami ta karta mi wychodzi, co zrobić, na pozycji co zrobić na przykład, to mówię, mów o tym, reklamuj siebie. Rozgłaszaj dookoła, że jesteś, masz swoje, robisz takie usługi na przykład, jesteś tym i tym się zajmujesz i tak dalej. To też jest bardzo ważne. Oczywiście tutaj mówię akurat w tej sprawie, ale mówię to jako przykład. Także nie zamykać się w sobie, po prostu nie ograniczajcie się. Nie ograniczajcie się. To jest ważne. <clears throat> Wpływy zewnętrzne. I tutaj mamy asa mieczy. Może tak być, że z jakimś pomysłem, zupełnie z nową jakąś możliwością że ta możliwość przyjdzie z zewnątrz. Czyli ktoś być może Wam podda jakiś pomysł, którego się chwycicie i to może być też to nowe otwarcie u Was. Więc słuchajcie ludzi, bo może tak być, że ktoś będzie opowiadał coś o sobie, a Wy zobaczycie szansę w tym dla siebie, że na przykład o, gdybym ja wykorzystała, czy wykorzystał to u siebie, to mogłoby zadziałać, prawda? Ja tutaj nie mówię oczywiście o tym, żeby podkradać komuś pomysły, bo tutaj nie chodzi o to. Tutaj głównie chodzi właśnie o to, żeby dać się też zainspirować czyimiś pomysłami. I to wcale nie musi być w negatywie. Więc słuchajcie ludzi, bo mogą Wam pomóc. Oczywiście to może być też, możecie słuchać osób, które są gdzieś tam, nie wiem, czytać książki, czy patrzeć teraz w internecie, jest mnóstwo doradców różnego rodzaju. Kogoś, kto rzuci właśnie takie, tak jak tutaj jest na tej karcie, takie nowe światło na daną sytuację i pomoże zrobić właśnie ten krok do przodu. Zrobić to nowe otwarcie, o którym mówi karta sądu. Trójka kielichów na pozycji wpływów ukrytych. No Wam jest potrzebny sukces, kochani. To jest, trójka kielichów też mówi o dobrych kontaktach z innymi i właśnie takim okresie, gdzie wy po prostu potrzebujecie też po jakichś, być może właśnie, no dla niektórzy z Was, na pewno część z Was, po jakichś trudniejszych wydarzeniach potrzebujecie takiej lekkości życia też. Trochę właśnie i zabawy, więc też może zwróćcie uwagę, czy może warto byłoby sobie troszkę takiej lekkości dać, może trzeba dzwonić się po przyjaciółkach, pogadać, umówić się na jakieś ciacho czy coś, czy na kawę, czy chociażby na spacer do parku i chwilę po prostu porozmawiać. Czasami to bardzo dużo daje. A pomyśl o sytuacjach, które kiedyś były w twoim życiu i pomyśl, kto ci pomógł, bo być może właśnie z taką osobą dobrze byłoby się spotkać i porozmawiać. Wpływy, przepraszam, oczekiwania lub obawy. Tu jest siódemka mieczy. Jeśli chodzi o obawy, to bym powiedziała, że możecie bać się konkurencji, bać się osób, które gdzieś tam kiedyś były w stosunku do was na przykład nielojalne, bo siódemka mieczy bardzo często też mówi o tym. A jeśli chodzi o wpływy te pozytywne, o te oczekiwania wasze, to że uda wam się przeforsować swoje plany w taki sposób, żebyście byli zadowoleni. I Myślę, że tutaj ta karta też tak jakby radzi, że musisz być po prostu, droga panno, w tym miesiącu taki sprytny. Sprytna, prawda? Możesz w sensie, żeby tak przeprowadzić swoje zmiany, które będą konieczne prawdopodobnie. W taki sposób je przeprowadzić, żeby może inni nawet tego do końca nie zauważyli. To musi być mądre, to musi być mądre takie podejście. Tutaj czasami jest, wiecie, czasami jest coś takiego, że my mówimy, tak jak tutaj mówiłam, że trzeba mówić o tym, co trzeba zrobić, co jest ważne, być otwartym, reklamować siebie. Ale czasami tak jest, że my na przykład mówimy o tym, mówimy o jakichś sprawach ważnych, a ktoś nagle podchwyca ten pomysł, realizuje go i to wszystko idzie w naszym kierunku, znaczy w dobrym kierunku dla nas, bo to jest tak jakby, że ktoś myśli, że podjął tą decyzję sam, a tak naprawdę tutaj wy też możecie swoim sprytem tak zadziałać, żeby sprawy ułożyły się po waszej myśli, żebyście to wy mieli te wpływy. Takie czasami właśnie takie siódemko mieczowe. Ważną rzeczą jest, kochani, w tym miesiącu, żeby się nie bać. Tutaj mamy siódemkę, ósemkę mieczy. Ósemka mieczy właśnie jest tą energią, gdzie lęk może nami zawładnąć. I bardzo tutaj trzeba na to uważać, żeby tutaj ta sowa, która się pokazuje z tyłu, żeby cały czas być czujnym w tym wszystkim, co się będzie działo, żeby nie pozwolić, żeby umysł gdzieś strącił się gdzieś na jakieś manowce. Tutaj chodzi o to, że sprawa idzie o wasze zwycięstwo, a pod spodem mamy szóstkę buław, więc to zwycięstwo jest tuż, tuż. Ważne jest, żeby tego nie przegapić, żeby nie pozwolić się jakimś lękom, przekonaniom na przykład, że ja sobie nie poradzę albo coś takiego. To nie, tutaj absolutnie w tą stronę nie możecie w tym miesiącu skręcać. Tutaj trzeba być czujnym, naprawdę czujnym i otwartym. Rezultat albo rada. Mamy czwórkę kielichów. Czwórka kielichów jest kartą medytacji, melancholii czasami. Ja myślę, że to jest rada, żebyście z jednej strony byli czujni i wczuli się też w siebie, w swoją energię, ale przede wszystkim, słuchajcie, nie poddawajcie się jakimś nastrojom takim melancholijnym. Właśnie takim przekonaniom, o których tutaj zwłaszcza ta ósemka mieczy jako dodatkowo.
Myślę, że to po prostu nie będzie dla Was korzystne. Ważne jest, żeby osiągnąć to, czego najbardziej pragniecie. Kontynuację coraz lepszych waszych sukcesów, prawda? Coraz większych sukcesów. Ósemka denarów jest taką kontynuacją. To jest człowiek pracuje, pracuje, robi to, co dla niego jest ważne, korzysta ze swoich wszystkich talentów. Więc tutaj też nie można siadać na laurach, nie można też popadać w jakąś taką indolencję. Tutaj trzeba się rozwijać. Ważne jest to, że jeżeli potrzebujesz chwili przerwy, to zrób sobie jakieś ćwiczenia oddechowe, jakąś medytację, ale potem trzeba wracać do aktywności. I to jest po prostu tutaj bardzo ważne. Zobaczmy, jaka tutaj pokaże się rada dla panny na luty 2021 roku. Jaka rada? Rada dla panny na luty 2021 roku. Karta Wisielca. I to jest karta, która mówi o tym, żeby dostrzec to, czego nie widzą inni ludzie. I ważne jest też tutaj w tej karcie to, że żeby zwrócić uwagę na rozwiązania, których wcześniej nie braliście pod uwagę, prawda? Tutaj trzeba znaleźć nowe rozwiązania. Trzeba zobaczyć nową, mieć tak jakby nową wizję tego wszystkiego. Bo skoro tamte rzeczy tutaj pokazały się, doprowadziły do jakichś strat, to teraz, gdy pojawią się nowe szanse, trzeba zadziałać w nowy sposób. Trzeba być mądrzejszym tak jakby w tym wszystkim. I też swoje życie zobaczyć tak jakby szerzej, trochę z innej perspektywy. Świat cały czas, wszechświat do nas mówi. Cały czas. Tu jest nowe otwarcie, nowe możliwości. Bądźcie w tym wszystkim czujni. Tutaj też w tych kartach nie chodzi o jakieś wielkie przyspieszenie. Tutaj nie ma kart, które mówią, że trzeba działać szybko. Karta Wisielca też mówi spokojnie, rozejrzyj się w tym wszystkim, co się dzieje i dopiero wtedy, jak ta wizja już się pokaże, zadziałaj. Tak, żeby ugruntować swoją pozycję. Myślę, że najważniejszą rzeczą będzie to, żeby właśnie mieć tą ciągłość. Dla jednych może to być ciągłość pracy, dla innych ciągłość w relacji, czy jakiekolwiek inne rzeczy. To jest, myślę, że bardzo ważne. Ale też karta Wisielca właśnie wskazuje na to, że trzeba tutaj tak jakby zmienić sposoby realizacji. Takie, które były kiedyś, już się przeżyły, już to nie jest to.
Trzeba to zrobić tak jakby po nowemu. Nawet jeśli trzeba by było dać sobie trochę więcej czasu na realizację tego. Kochani, bardzo ciekawy miesiąc dla Was. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam wspaniałego miesiąca. Zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zapraszam do lajkowania, jeśli rezonował z Wami ten film. Wszystkiego dobrego na luty, drogie panny, i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Pa!